Wszyscy z utęsknieniem czekamy na wiosnę. Co prawda mamy już kalendarzową, ale za oknem jeszcze jej tak całkiem nie widać i jak na złość wcale się do nas nie śpieszy. Aby kiepska aura nie psuła nam nastroju, uczestnicy Środowiskowego Domu Samopomocy Szansa wezmą udział w konkursie plastycznym pod tytułem Zainspiruj się wiosną, techniką dowolną.
Wiosna jest przecież radosna. Budzi się człowiek do życia i ma dużo sił do spożycia. Człowiek się wtedy cieszy i mało po prostu grzeszy. A także człowiek się raduje i dobrze na wiosnę się czuje. Człowiekowi chce się żyć, a nie tylko z bólu wyć. I człowiek jest wtedy dobry i też całkiem jest szczodry. Bo fajnie się wtedy czuje tak, to dla innych miły znak. I cieszę się naprawdę, bo to wtedy jest bardzo ważne. Taką wiosnę ludzie lubią i w ogóle się nie czubią. Wszystko budzi się do życia, bo wiosna nie ma nic do ukrycia. Bo wiosnę lubią ludzie po ciężkiej pracy i po lekkim trudzie, dlatego że wszystko jest fajowe i takie wiosenkowe. Dobrze się wiosną człowiek interesuje i dobrze się wtedy czuje. I nie przejmuj się, człowieku, więc, bo na wiosnę masz po prostu chęć.
Wiosna to jest początek zawsze czegoś dobrego. Miałem coś takiego sobie, że sobie sam wymyśliłem taką pracę i że sam sobie zrobiłem.
Sosna jest ona. To, ta, pani sosna.
Co mnie zaintrygowało? Po pierwsze, może motywacja, tak? Tutaj też ze strony y, pań, powiedzmy, rozmawialiśmy na temat tej pracy, prosili mnie, żeby to zrobić. Ja obiecałem, że wykonam to, co potrafię najlepiej, tak? W tamtym roku byliśmy w górach. No, widziałem te góry, no, są dosyć ładne. I chciałem postarać się to wykonać jak najlepiej.
No cóż, na mojej pracy znajdują się jajka, które symbolizują powrót ptaków na wiosnę.
No, jest jeden z najbardziej znanych kwiatów na świecie, nie? Tulipan, no jest według mnie.
Yy, a że nocą zrobiłem, no, no mówię, wiosna, tak? Miało być z wiosną powiązane. No wiosną zawsze pamiętam, robiliśmy ogniska, tak? No to w nocy się robi. A zazwyczaj no, robiło się na polanach otoczone lasem, łąką, takimi rzeczami, gdzie w nocy wszystko jest lepiej widać, wszystko lepiej czuć i słychać też inaczej, nie? No to całą naturę, to wszystko, to, no to wiadomo, że to jest piękne, tak? No lato ma swoje zasady, ale wiosna ma swoje.
Piękna wiosna, piękny maj, ładne kwiatki.
Wiosna kojarzy mi się zawsze z zieloną trawą, z pięknymi kwiatami, kwitnącymi, z kolorami różnymi, kwitnącymi drzewami.
No bo myślę, że to jest, no to, że jest kolorowo, to, to jest lepiej tak są. Są biedroneczki, to jest wiosenny czas. Piórka dla ptaków i no i narysowaliśmy e, kobietkę, która prowadzi wiosenny czas. No mi się zdaje, że to jest wiosna, to znaczy się nie jest jednolita, tylko jest kolorowa.
Tą pracę pomyślałam, że zrobię, bo kiedyś z dzieciństwa pamiętam, mając sześć lat, w Jacinkach mieszkaliśmy. Ojciec miał taką właśnie ogródek i tam miał altankę, miał króliki i tam żeśmy hodowali. No to jest y, dlatego zrobione, że to wspominanie jest z dzieciństwa. No, bo to dzieciństwo kiedyś pamiętam, miałam, ja lubiałam króliki i na ogródku zawsze z nimi siedziałam cały dzień od rana do wieczora, bo nieraz jak ojciec z braćmi tam, swoimi synami raczej wziął te króliki, czyścił klatki, to ja zawsze do tych królików latałam. I dzięki naszym paniom, że zawsze coś możemy zrobić w projekcie, nie nudząc się w domu, robimy pracę. A że jesteśmy chore, mamy dolegliwości ze z tymi zdrowiem, ale jakoś sobie dajemy radę.
Ja właśnie pracę właśnie zrobiłem wiosenne ptaszki i kojarzy mi się z przyrodą, jak ptaszki śpiewają. No wszystko bardzo ładnie, właśnie jest taka wiosna bardzo ładnie. Wszystko rozkwitają właśnie kwiatki. Wiosna to jest początek którego, wszystkiego, co jest piękne.
Lubię malować. Lubię malować, lubię, lubię robić bibuły.
Kryteria oceny to była między innymi zgodność pracy z tematem, estetyka wykonania, pomysł, z jakim uczestnicy wykonywali te prace. I prace były różnorodne, to były rysunki, to były wyklejanki.
Ale pracę, którą wybrałyśmy jako najpiękniejszą, wymagała włożenia mnóstwa wysiłku. To było dziergane na szydełku z włóczki, piękne kwiaty, wyklejane włóczki właśnie na, na platformie. Także temat pracy pięknie zrealizowany. Myślimy, że właśnie ta praca była bardzo piękna. Witam Was wszystkich. Chciałabym Wam wszystkim bardzo pogratulować prac. Są bardzo piękne, było nam bardzo miło je oglądać i oceniać. Wybór pracy, która była najpiękniejsza, był bardzo trudny i uwierzcie nam, że długo tutaj dyskutowałyśmy nad tym, komu przyznać pierwszą nagrodę. I po długich, burzliwych obradach zdecydowałyśmy, że pierwszą nagrodę dostanie pani Ania Trojan. Gratulujemy! Gratulujemy. Tutaj nagroda. Mamy nadzieję, że będzie się podobała.
A teraz e, jak mam radio, to powspominane czasy Krzysztofa Krawczyka, muzykę, piosenki będę mogła słuchać sobie w ogrodzie, odpoczywać i świeżego powietrza nabrać i śpiewać razem z Krzysztofem Krawczykiem.
Już wszystko mam, cóż więcej mógłbym chcieć, bo jesteś tu i zawsze tu bądź. Bo jesteś ty.